Cześć, tu Marcin i Azotowy Podcast. W parę minut usłyszysz o tym, co jest tematem tego podcastu, a skoro tu jesteś, to pewnie Cię zainteresuje. Jak chcesz o tym przeczytać, to zapraszam na azotownia.pl. A jak chcesz więcej takich treści, to daj kciuka w górę, subskrybuj mój kanał i zaznacz dzwoneczek do powiadomień. No to do tematu. Generator azotu do lasera. Jak generator azotu do lasera zmienia cięcie? Wyobraź sobie, że prowadzisz zakład, gdzie laser codziennie tnie dziesiątki arkuszy blachy. Każda godzina przestoju kosztuje, a każda dostawa ciekłego azotu to nie tylko wydatek, ale i logistyka. A gdyby tak zyskać niezależność, obniżyć koszty i jednocześnie poprawić jakość cięcia? To nie obietnica z reklamy, to realne efekty zastosowania generatora azotu na miejscu. Rozwiązuje problemy w sprężarkowniach, a temat cięcia laserowego z wykorzystaniem azotu przejawia się coraz częściej. Dlaczego? Bo mimo że sprężone powietrze kosztuje, to generatory azotu pozwalają drastycznie ograniczyć koszty produkcji i zwiększyć konkurencyjność przedsiębiorstwa na rynku. Dlaczego azot jest tak ważny w obróbce laserowej? W procesie cięcia laserowego azot pełni funkcję gazu obojętnego, który usuwa roztopiony materiał z obszaru cięcia, jednocześnie zapobiegając utlenianiu się krawędzi. Dzięki temu uzyskuje się gładkie, czyste i wolne od nalotów cięcie, co jest szczególnie istotne w przypadku stali nierdzewnych, aluminium czy miedzi. W spawaniu laserowym azot również odgrywa kluczową rolę, chroniąc stopiony metal przed kontaktem z atmosferą, co zapobiega powstawaniu porów i innych defektów spoiny. Zapewnia także wyższą wytrzymałość i estetykę złącza. Dlaczego klasyczne dostawy azotu to pułapka? Dostawy butlowe lub zbiorniki kriogeniczne to rozwiązania, które znamy od lat. Ale czy zdajesz sobie sprawę, z czym się wiążą? Obydwa rozwiązania niosą za sobą pewne wyzwania. Logistyka i magazynowanie na przykład. Butle wymagają regularnych dostaw, co wiąże się z kosztami transportu i magazynowania. Zbiorniki kriogeniczne, choć pojemniejsze, również generują koszty związane z dzierżawą i uzupełnianiem. Dodatkowo prześledź drogę cysterny i popatrz na wszystkie straty spowodowane odparowaniem, przepompowywaniem i składowaniem. Po drugie, wahania cen. Ceny azotu na rynku mogą podlegać fluktuacjom, co utrudnia stabilne planowanie budżetu, bo cena azotu zależy głównie od cen gazu i energii elektrycznej. Pewnie nieźle to odczułeś w czasie pandemii. Z tego powodu jeden z producentów nawozów azotowych nawet zaprzestał produkcji. Ryzyko przerwa w dostawie. Awaria dostawy lub opóźnienia w transporcie mogą prowadzić do przestojów produkcji. Popatrz, ile w roku mamy wydłużonych weekendów. Jeżeli produkujesz w te weekendy z wykorzystaniem azotu, to co się stanie, jak go zabraknie? No i jakość azotu. W przypadku butli istnieje ryzyko, że zanieczyszczenia w butli mogą wpłynąć na jakość azotu i w konsekwencji na jakość cięcia. Sprężone powietrze kosztuje, a azot w butli kosztuje jeszcze więcej. Generator azotu do lasera to niezależność, która się opłaca. Rozwiązaniem, o które coraz częściej pytają się klienci, jest generator azotu do cięcia laserem. Działa na zasadzie PSA, adsorpcji zmiennociśnieniowej, czyli selektywnego oddzielenia azotu od innych składników powietrza. Zasady działania takiego generatora opisałem w azotownia.pl.
Jakie mamy korzyści z tego? Konkretne. Niższe koszty. Produkcja na miejscu eliminuje potrzebę zakupu, transportu, magazynowania gazu i związanych z tym strat azotu. Stała dostępność. Masz tyle azotu, ile potrzebujesz i to zawsze. Wysoka jakość. Do 99,999% czystości. Bez niespodzianek. Niezależność. Nie martwisz się rynkiem ani dostawcą. Bezpieczeństwo. Koniec z butlami pod wysokim ciśnieniem. No i ekologia. Mniej transportu to mniej dwutlenku węgla. Nie sztuką jest sprzedać, sztuką jest dobrać. A dobry generator azotu to inwestycja, która zwraca się szybko i pozwala spać spokojnie. Generator azotu to jest idealne rozwiązanie dla każdego lasera. Niezależnie od tego, jakiego używasz lasera, który wykorzystuje do pracy gazu osłonowego, generator azotu jest rozwiązaniem znacząco poprawiającym Twoją wydajność i obniży koszty operacyjne. Dzięki możliwości dostosowania czystości i ciśnienia azotu do indywidualnych potrzeb, generatory te stanowią elastyczne i niezawodne źródło gazu asystującego. W azotownia.pl oferuje szeroki wybór generatorów azotu, które zostały zaprojektowane z myślą o najwyższych standardach przemysłu laserowego. Rozwiązania te gwarantują niezawodność, wydajność i długotrwałą pracę, zapewniając spokój ducha i pozwalając skupić się na tym, co najważniejsze, na precyzyjnej i efektywnej obróbce laserowej. Producent maszyn do przetwórstwa blachy i maszyn prototypowych. Firma używała lasera Fiber firmy Triumph do cięcia cienkiej stali i kierownik produkcji zastanawiał się, jak dobrać wydajność generatora azotu do lasera. Wydajność generatora wyrażana w normalnych metrach sześciennych na godzinę powinna być dobrana do mocy lasera, grubości i rodzaju ciętego materiału oraz planowanej prędkości cięcia. Na jego pytanie, ile azotu potrzebuje do cięcia laserowego, wyliczyłem z miesięcznego zużycia azotu wymaganą wydajność generatora azotu na poziomie 5,8 normalnych metra sześciennego na godzinę. Problemem były częste przestoje. Dostawca gazów nie zawsze wyrabiał się na czas, a brak azotu to jest zero produkcji. Idealnym generatorem azotu do lasera Triumph okazał się Gen 2 i4.0 model 2130 z firmy Nano Purification. Jego wydajność dla czystości 99,995%, klasa 4,5, wynosi 7,2 normalnych metra sześciennego na godzinę przy ciśnieniu zasilania sprężonym powietrzem 7,5 bar. Po wdrożeniu generatora azotu do lasera ze sprężarką śrubową, uzdatnianiem, doprężaczem i zbiornikiem buforowym, azot jest dostępny 24/7. Ciśnienie regulowane reduktorem z doprężacza butli do wysokiego poziomu, np. 27-30 bar. Firma przestała uzależniać planowanie produkcji od kalendarza dostawcy azotu. Oszczędność ponad 150 tysięcy złotych rocznie. Koszt inwestycji zwróci się po 20 miesiącach. No i lepsza jakość i powtarzalność cięć, doceniana przez klientów końcowych. Nie wiedzieliśmy, ile nas kosztuje ten niezauważalny gaz, dopóki nie przestaliśmy za niego płacić, odpowiada kierownik produkcji. Dodaje jeszcze, inni biegają za butlami, ja skupiam się na zleceniach. To był mój najlepszy zakup po laserze.
Decyzja, która się opłaca. Każda z firm kupujących generator azotu do lasera dochodzi do tego samego wniosku. Niezależność, bezpieczeństwo i oszczędności, jakie daje własny generator azotu, są nie do przecenienia. Firmy, które przeszły na generatory azotu, nie chcą wracać do butli. Tak jak porównywać własną studnię do codziennego wożenia wody w wiadrach. Jeżeli masz laser, warto rozważyć to rozwiązanie, zanim kolejne butle wywindują Ci koszty operacyjne. Jeżeli zależy Ci na stabilnej pracy, oszczędnościach i pełnej kontroli, zainwestuj w niezależność. Chcesz porozmawiać o tym, jaki generator pasowałby do Twojej aplikacji? Napisz albo zadzwoń, dobierzemy rozwiązanie, które będzie działać, bo nie sztuką jest sprzedać, a sztuką jest dobrać. To już koniec tego odcinka, ale jeżeli uważasz, że temat nie jest wyczerpany, to śmiało pisz lub dzwoń, a ja nagram na ten temat uzupełnienie.